Testowanie nie ma sensu. To wyrzucanie pieniędzy w błoto. W dzisiejszym odcinku opowiem, czy rzeczywiście to jest prawda, jakie jest prawdziwe podejście, takie najlepsze podejście w dzisiejszym świecie, jeżeli chodzi o produkcję oprogramowania. Testowanie oprogramowania nie ma sensu. Z takimi opiniami stykam się bardzo często. W dzisiejszym świecie klienci mówią w ten sposób. Testowanie? Jakaś dodatkowa usługa, serwis związana właśnie z tym, że będzie tester, który będzie pisał test case'y, czy manualne, czy automatyczne. Po co mi to? Ja chcę dewelopera, który po prostu przetestuje swój kod i koniec. Tak, więc ja mam wymagania, ktoś ma to napisać, on ma wiedzieć jak i to ma działać. Ja to mogę potem ewentualnie przetestować i już. I jesteśmy w produkcji. Więc takie są oczekiwania w dzisiejszym <laughs> świecie klientów. I to wymusiło tak naprawdę zmianę w podejściu w produkcji oprogramowania do tego, że deweloperzy właściwie zostali zmuszeni do tego, żeby ten kod swój testować. I nie chcę, bo teraz będzie lawina pewnie komentarzy, no co ty w ogóle mówisz, zawsze przecież deweloper testował swój kod i testuje, bo są unit testy, które deweloper jakby pisze i tworzy. Pełna zgoda, jakby jasne, ale teraz pojawiają się projekty, gdzie nie ma dodatkowych osób, które testują procesy biznesowe albo testują w ogóle takie warunki brzegowe przy tworzeniu oprogramowania. Jakie tutaj mamy zagrożenia? Deweloper, który testuje swój kod, tak? Czyli ja coś tworzę, piszę, więc sprawdzam ten oczekiwany proces, to co ma się wydarzyć i te pozytywne warunki, pozytywne scenariusze. Ale niekoniecznie skupiam się na tym, że kurczę, co mogę wybrać, żeby zepsuć tą aplikację. Nie myślę o takich scenariuszach, co się stanie, jeżeli kliknę gdzieś indziej i co to spowoduje z aplikacją. Ostatnio rozmawiałem właśnie z deweloperem, który opowiedział mi świetny przykład rozwiązania, które zostało stworzone w ramach właśnie takiego systemu do zarządzania danymi. Dotyczyło to takiej kluczowej właściwie funkcjonalności, czyli zamówień w dużej organizacji na produkty. I mówimy tutaj o takim zasięgu globalnym. Rozwiązanie zostało wdrożone bez testowania, no bo po co? Bo przecież się robi taniej teraz. Biznes przetestował po swojemu. Deweloperzy oczywiście te testy też zrobili po swojej stronie. I rozwiązanie magicznie w weekend poszło do produkcji. I co się okazało po kilku dniach, a dokładnie chyba po 5, że w świat poszło około 800 zamówień, gdzie w trakcie tworzenia jakiegoś tam zamówienia dodały się pozycje teorii z zerami, tylko te zera zostały przekonwertowane przez system na jakieś ułamki tysięczne, to po przemnożeniu oczywiście przez odpowiednie wartości, w niektórych przypadkach to mówimy o tysiącach, no to dały konkretne wartości w różnych walutach. Więc mówimy tutaj o setkach, tysiącach dolarów pomyłki i nie tylko pomyłki finansowej, ale to, że te produkty zostały spakowane gdzieś na świecie. Te produkty już były na taśmie, one już były na tirach i one miały zaraz wyjeżdżać. Więc jak sobie policzymy stratę biznesową, jest ona ogromna. Więc to, że nie testujemy w odpowiednim momencie, jak widzimy, może w takim naprawdę czarnym scenariuszu spowodować, że nas to będzie ogromnie dużo kosztować. Więc dużo taniej jest zainwestować w testowanie w momencie, kiedy się coś tworzy, bo wtedy nie mamy tej straty biznesowej, nie ucierpi na tym nasza reputacja, nie ucierpi na tym klient, nie nadwyrężymy tego swojego imienia. Tak naprawdę będziemy w stanie później wdrożyć coś i będziemy bardziej pewni, że to nasze rozwiązanie nie będzie miało tych krytycznych błędów. Warto porównać to i zastanowić się, co dla Was jest bardziej istotne. Czy cena na samym początku, która jest nie do końca znana, czy jakość i to, w jaki sposób będzie wyglądało rozwiązanie już w produkcji. A teraz pytanie do Ciebie. Czy Twoje dane, Twoja aplikacja jest na tyle jakościowa, że jesteś gotowy, żeby wejść z nią w produkcję? Jeżeli nie, zapraszam Cię do komentowania, zapraszam Cię do polajkowania tego odcinka, subskrypcji naszego kanału i zapraszam po więcej takich wideo w kolejnych odcinkach. Cześć!